Historia skakanki. The History of Jump Rope. 1600 przed naszą erą. 1600 BC. Egipcjanie i aborygeni w Australii. Egyptians and Aborigines of Australia. Pierwsza skakanka. The first jump rope z bambusa i winorośli odnaleziona w dżunglach. Bamboo and vines found in jungles. Pierwsze źródło. The first evidence. Średniowieczne malowidła. Medieval paintings. 1940-1950 lata. 1940s, 1950s. Gra wybierana raczej w miastach przez miejskie dzieci. Game of choice for city or town children. Lata 1970. 1970s. Coraz większe zainteresowanie ze względu na kondycję fizyczną. Increased interest for physical fitness.